Generacja T M Semic.
Mm, trafiały się w dorobku T M Semika rzeczy bardzo różne, rzeczy czasem bardzo dobre, a czasem rzeczy bardzo niedobre. Trafiały się też rzeczy, które były bardzo niejednoznaczne i nie pozostawiały człowieka obojętnym. Jedną z takich rzeczy jest Mega Marvel, czwarty z dziewięćdziesiątego piątego roku, Świt Synów Nocy. Jest to zbiorcze wydanie kilku pierwszych e, numerów amerykańskiej serii, w której swoje siły łączy akt-, ówczesny, nie aktualny, ówczesny Ghost Rider. W ogóle chciałem powiedzieć, że to, co stało się z Ghost Riderem obecnie, e, nie zasługuje chyba nawet na miano abominacji. To jest jakaś drwina z e, już i tak niezbyt chyba wysoko ocenianego I Q czytelników. Z byłym, e, gospodarzem Ghost Ridera <clears throat> i to wszystko przeciwko grupie demonów pod wodzą Matki Demonów Lilith. Matkę Demonów Lilith obudzili dwaj mm, badacze, naukowcy, którzy na dalekiej zamarzniętej północy znaleźli gnijącego trupa Lewiatana. Jeżeli wydaje wam się, że mięso nie gnije w, na mrozie, to w zasadzie chciałem powiedzieć, że to jest doskonała i najkrótsza recenzja tego, jak ten komiks wygląda. Są tu bardzo fajne motywy, bo są tu bardzo fajne postacie. No, sam Ghost Rider na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych był naprawdę, <clears throat> pozwolę sobie na żart, gorącym towarem. Dołączenie do niego Johnny'ego Blaze'a, skonfrontowanie ich z obecnością demonów, wprawdzie takich demonów no, mocno popkulturowych, bo o ile sama Lilith jeszcze odwołuje się, aczkolwiek bardzo komiksowo, do swojego biblijnego, apokryficznego pierwowzoru, to cała reszta ich dzieci to są jakieś takie typowe superheroesowe pokraki i, i potworki. Tu nie liczyłbym na zbyt dużo, no ale pojawiają się takie postaci jak Morbius, gdzieś tam przewija się Doktor Strange i ogólnie rzecz biorąc jest całkiem fajny zestaw tego, co tam mogłoby być. Jest też oczywiście <clears throat> ręcznik z ludzkiej skóry z wytatuowanymi twarzami wrogów i inne takie rzeczy. Trochę problemem jest dla mnie teraz z tej perspektywy oprawa graficzna, za którą odpowiada Andy Kubert <clears throat> z Ronem Wagnerem. Bracia Kubert, cóż, no, pochodzą z rodziny o e, tradycjach rysowniczych. E, ich ojciec Joe Kubert był bardzo uznanym rysownikiem. Bracia, ich drogi trochę się e, różniły. Jeden został raczej rysownikiem, drugi został raczej mm, tusz, inkerem, tuszerem, tuszownikiem. Nie wiem, nie ma jednego odpowiednika polskiego. Inkerem w każdym razie.
Andy Kubert był e, gorącym towarem w tamtych latach. Pojawiał się także w polskim X-Menie i w paru innych rzeczach, ale mam do niego stosunek podobny jak do młodego Romity. E, te rysunki są mimo wszystko trochę toporne, biorąc pod uwagę jeszcze okres, w jakim znajdowała się ówcześnie poligrafia komputerowa, twa, komiksowa i, i to, w jaki sposób nakładane były kolory, i to wszystko to był ten taki niezbyt dobry okres przejściowy, kiedy warstwa graficzna komiksów um, wychodziła z tej, która była ciekawa, e, taka trochę retro i wymagała wirtuozerii od e, czytelnika, nie od czytelnika, tylko od rysownika, i przechodziła w fazę, gdzie wszyscy zaczęli rysować jak Jim Lee, a Jim Lee zaczął się popisywać, w związku z tym zaczęli się popisywać i doprowadziło to do tego, że na początku dwudziestego pierwszego wieku mieliśmy całą masę zupełnie nijakich rysowników rysujących w stylu udającym Jima Lee i wszystko to była taka e, jednolita sieczka. Andy Kubert nie należy do tej jednolitej sieczki. Kreska Andy'ego Kuberta jest e, ciężka, twarda, toporna. Przyznaję, że pasuje swoim nastrojem do takiej opowieści, która w zasadzie miałaby być opowieścią e, raczej horrorową nawet niż sensacyjną e, i byłaby nawet straszna, tylko że no z punktu widzenia dorosłego faceta jest bardziej śmieszna momentami. Z drugiej strony, no nie oszukujmy się, w dziewięćdziesiątym piątym roku ja miałem siedemnaście lat i wtedy trochę jakby to bardziej przemawiało, prawda? Jak się jest w szkole średniej, człowiek interesuje się takimi rzeczami. Sama postać Lilith, nie oszukujmy się, że pierwsze co wtedy zapaliło mi się, <clears throat> a może to było trochę później, tak, to było chyba trochę później, postać Lilith przypomniałem sobie przy okazji, kiedy wszedł Neon Genesis Evangelion, gdzie też do tej postaci jest nawiązanie. Sam ten komiks teraz z perspektywy tych lat jest taki bardzo kłopotliwy. Trudno jest znaleźć w nim jakieś jednoznacznie dobre rzeczy, oprócz naprawdę fajnego setupu i próby zrobienia z tego serii i poprowadzenia tych przygód, ale jego niedostatków jest bardzo dużo. I w warstwie graficznej, i w warstwie scenariuszowej. Ta bzdura z gnijącym na mrozie mięsem to jest tylko jeden z wielu problemów. Natomiast wspominam o nim dlatego, że wtedy, pamiętam, że wtedy to było coś. To był komiks, który mocno wtedy zamieszał i był dosyć, że tak powiem, szeroko dyskutowany wśród czytelników komiksów amerykańskich. Musimy pamiętać, że to był rok dziewięćdziesiąty piąty, więc nie nadchodził jeszcze schyłek T M Semika.
Te rysy takie zapowiadające upadek superheroskiej zeszytówki w Polsce pojawiły się dopiero dwa trzy lata później. Tak naprawdę jednym z pierwszych bardzo wyraźnych sygnałów, że coś się zepsuło, było Maximum Carnage, które ciągnęło się przez pół roku i było obrzydliwie nudne. Świt Synów Nocy teraz można przeczytać jako takie trochę guilty pleasure, żeby zobaczyć, co nas wtedy fascynowało. Myślę, że większość z nas uzna, że <laughs> wow, to było coś w dziewięćdziesiątym piątym roku. Mimo wszystko taką sentymentalną podróż do świata dawnych fascynacji polecam. A poza tym, no nie oszukujmy się, Johnny Blaze ramię w ramię z Ghost Riderem, z prawdziwym Ghost Riderem, któremu płonie czacha i jeździ na motorze, a nie e, lata w próżni dyliżansem zaprzężonym w motocykle, czy jak to tam wyglądało, bo szczerze mówiąc nawet już nie pamiętam, do którego etapu dotarliśmy w tym absurdzie. To, to było coś. Nawet nie tylko wtedy, bo Johnny Blaze jako bardzo taka sztampowa, archetypiczna konstrukcja faceta z dużym gnatem i w płaszczu świetnie broni się nadal. Brakuje mu tylko chyba kapelusza z szerokim rondem.